Numer 10. Henryk Sienkiewicz. Zdobył światową sławę dzięki swojej monumentalnej powieści Quo Vadis, za którą w 1905 roku otrzymał literacką Nagrodę Nobla. Jego twórczość, głęboko zakorzeniona w katolickim światopoglądzie, przyciąga czytelników bogactwem historycznych opisów i moralnych rozterek. Dzięki swojemu uniwersalnemu stylowi Sienkiewicz stał się ambasadorem polskiej kultury, a jego dzieła zostały przetłumaczone na ponad 50 języków. Numer 9. Tadeusz Kościuszko. Tadeusz Kościuszko, jeden z najważniejszych bohaterów polskiej historii, przewodził insurekcji kościuszkowskiej, walcząc o suwerenność kraju i obronę Konstytucji 3 maja. Jego umiejętności inżynierskie i dowódcze sprawdziły się nie tylko na polach bitew Rzeczypospolitej, ale także w amerykańskiej wojnie o niepodległość, gdzie wyróżnił się w bitwie pod Saratogą. Kościuszko pozostawił po sobie nie tylko militarne sukcesy, ale również wizję wolnej i sprawiedliwej Polski. Numer 8. Zbigniew Boniek. Zbigniew Boniek to legenda polskiego futbolu, który zdobył serca kibiców swoją dynamiczną grą w reprezentacji i na włoskich boiskach. Jego kariera sportowa rozkwitła w Juventusie i AS Romie, gdzie stał się symbolem profesjonalizmu i nieustępliwości. Po zakończeniu kariery sportowej Boniek nie odszedł od piłki. Założył własny biznes i kontynuował działalność jako wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. Numer 7. Wisława Szymborska. Noblistka z 1996 roku znana jest z poezji, która łączy filozoficzne refleksje z prostotą codziennych obserwacji. Jej twórczość, z jednej strony pełna ironii, z drugiej zaś przepełniona głęboką zadumą nad ludzkim losem, przyciąga zarówno miłośników literatury, jak i tych, którzy szukają w niej odrobiny humoru. Szymborska potrafiła w zwięzłych słowach zawrzeć całe światy, co uczyniło ją jedną z najważniejszych poetek XX wieku. Numer 6. Fryderyk Chopin. To wirtuoz fortepianu, który stworzył muzykę pełną emocji, wzbogacając romantyzm swoimi oryginalnymi kompozycjami. Jego twórczość, choć mocno związana z polskim folklorem, zdobyła uznanie na całym świecie, a sam Chopin spędził większość życia w Paryżu, stając się ikoną muzyki salonowej. Jego utwory, od mazurków po nokturny, do dziś inspirują pianistów i melomanów. Numer 5. Mikołaj Kopernik. Urodzony w Toruniu, zrewolucjonizował postrzeganie wszechświata swoją teorią heliocentryczną. Jego dzieło o obrotach ciał niebieskich nie tylko podważyło dotychczasowe poglądy, ale także zapoczątkowało epokę naukowego myślenia w astronomii. Kopernik pokazał, że Ziemia nie jest centrum wszechświata, dając początek nowej erze odkryć i badań kosmicznych. Numer 4.
Maria Curie-Skłodowska, dwukrotna laureatka Nagrody Nobla, zmieniła oblicze nauki dzięki swoim badaniom nad promieniotwórczością. Jej odkrycia radu i polonu otworzyły nowe perspektywy w leczeniu nowotworów oraz zrewolucjonizowały fizykę atomową. Mimo trudnych warunków pracy i licznych przeszkód, Maria pozostała oddana nauce, nawet kosztem własnego zdrowia. Numer 3. Kazimierz Funk. Pionier w dziedzinie biochemii, zasłynął z odkrycia pierwszej witaminy, dając początek nowoczesnym badaniom nad odżywianiem. Jego przełomowe prace nad witaminą B1 pokazały, jak ważne są te związki dla zdrowia człowieka i ich brak może prowadzić do poważnych chorób. Funk wprowadził termin witaminy, kładąc fundamenty pod nową gałąź medycyny i dietetyki. Numer 2. Andrzej Wajda. Andrzej Wajda, wybitny polski reżyser, zdobył światowe uznanie dzięki swoim filmom, które w mistrzowski sposób ukazują polską historię i tożsamość. Jego adaptacje literatury, takie jak Ziemia obiecana czy Pan Tadeusz, stały się ikonami polskiej kinematografii. Wajda nie bał się podejmować trudnych tematów, tworząc dzieła, które prowokują do refleksji i dyskusji. Numer 1. Roman Polański. Jeden z najbardziej kontrowersyjnych, a zarazem utalentowanych reżyserów naszych czasów, ukształtował swoje filmowe wizje pod wpływem osobistych tragedii. Jego dzieła, pełne napięcia i psychologicznej głębi, odzwierciedlają trudne doświadczenia z czasów wojny, gdy przeżył dramat krakowskiego getta. Polański, mimo licznych przeciwności, stworzył jedne z najważniejszych filmów współczesnej kinematografii, zdobywając uznanie i prestiżowe nagrody. Zostaw łapkę, jeśli film Ci się spodobał. Napisz, o czym zrobić następny film. Do zobaczenia.